Ściany milczą, choć ich krzyk jest głośny. Noc pochłania każdy oddech samotności. Pusty pokój, a w nim echo winy. Każda chwila trzyma mnie na krawędzi. Butelka obiecywała ukojenie, lecz zostawiła tylko dziury w sercu i cieniu. Ręce drżą, choć chciałyby działać. Każdy krok w przód ciągnie mnie z powrotem w piach. Walczyłem z demonami, by stać się lepszy. Płakałem w nocy, bo chciałem być silniejszy. Każdy dzień to bitwa, każdy krok to ból, ale wierzę, że na końcu czeka twój uśmiech znów. Odbuduję to, co sam zniszczyłem. Twoją miłość odzyskam, bo jestem gotowy na tyle. Droga jest długa, lecz wiodąca do ciebie. Twoje serce jest światłem w moim niebie. Nie ma nic bardziej bolesnego niż widzieć, jak tracisz to, co było ważnego. Twoje odbicie w moich myślach wciąż żywe, ale moje ręce są puste. Nie mogę cię przytrzymać. Nie ma tłumów, nie ma głosów wsparcia. Samotny w walce z bestią, co w duszy mieszka. Każdy krok to jak bicz na plecach, ale muszę iść, bo inaczej stracę siebie. Walczyłem z demonami, by stać się lepszy. Płakałem w nocy, bo chciałem być silniejszy. Każdy dzień to bitwa, każdy krok to ból, ale wierzę, że na końcu czeka twój uśmiech znów. Odbuduję to, co sam zniszczyłem. Twoją miłość odzyskam, bo jestem gotowy na tyle. Droga jest długa, lecz wiodąca do ciebie. Twoje serce jest światłem w moim niebie. Nie proszę o cud, proszę o czas. Każda blizna mówi, że mam jeszcze szansę. Ciągnę za sobą ciężar tych lat, ale gdzieś na końcu czuję, że jest nowy start. Walczyłem z demonami, by stać się lepszy. Płakałem w nocy, bo chciałem być silniejszy. Każdy dzień to bitwa, każdy krok to ból, ale wierzę, że na końcu czeka twój uśmiech znów. Odbuduję to, co sam zniszczyłem. Twoją miłość odzyskam, bo jestem gotowy na tyle. Droga jest długa, lecz wiodąca do ciebie. Twoje serce jest światłem w moim niebie. Kiedyś spojrzę wstecz na tę ciemność, by zobaczyć, jak daleko zaszedłem samotny. Bo choć ból mnie ukształtował, to na końcu tej drogi jestem ktoś nowy. Kiedyś spojrzę wstecz na tę ciemność, by zobaczyć, jak daleko zaszedłem samotny. Bo choć ból mnie ukształtował, to na końcu tej drogi jestem ktoś nowy.